Małej przestrzeni.
In very, very limited space. The space bag, you can see exactly what's in.
Doskonale widać, co jest w środku.
It's great.
Of all the products that I've seen, I'm just being honest with you now, on TV, and I do get a lot of them, this is the one product that I would say I would choose over and above any of the others.
Spośród wielu rzeczy, które widziałem w telewizji, powiem szczerze, że sporo kupiłem. Ten produkt jest zdecydowanie najlepszy.
If you're in a small apartment, if you're moving, if you just are limited for space, Space Bag will work for you.
Jeśli masz małe mieszkanie, przeprowadzasz się albo po prostu masz za mało miejsca, pomoże Ci Spacebag. Aby zamówić komplet 6 rewelacyjnych toreb Spacebag, przydatnych w domu i w podróży, zadzwoń do studia Moderna pod numer telefonu 022 673 12 12. Dzwoń teraz.
Za chwilę Maria Emilia.
Cześć, Zosiu. Czemu jesteś taka smutna?
Pisaliśmy w szkole wypracowanie pod tytułem Moja wakacyjna przygoda, ale słowo przygoda napisałam przez rzecz z kropką i pani mi postawiła tylko czwórkę.
Pomogę ci. Pokażę ci piękną książeczkę. Ona zna odpowiedzi na wszystkie twoje pytania z ortografii.
Naprawdę, ciociu?
Tak, są w niej piękne wierszowane bajki. Widzisz, trudne wyrazy zostały umieszczone w takiej niebieskiej chmurce. I są takie dwa czarne punkty. Jeden przy literce Z z kropką, a jeden przy RZ. A teraz dam ci takie piękne, cudowne, elektroniczne pióro w fajnej niebieskiej czapeczce i spróbuj przycisnąć punkcik przy literce Z z kropką.
Ciociu, zapaliło się czerwone światełko z napisem nie.
To znaczy, że zrobiłaś błąd. A teraz przyciśnij przy RZ.
O, a teraz zielone światełko z napisem tak.
To znaczy, że nie zrobiłaś błędu.
Ale fajna zabawa.
To nie tylko fajna zabawa. Ta książeczka to przygotowany przez specjalistów test ortograficzny.
Telezakupy Mango mają przyjemność zaprezentować Państwu zestaw Geniusz, niezwykłą książeczkę z elektronicznym piórem przeznaczoną do nauki ortografii. Zestaw stworzony przez wybitnej klasy specjalistów składa się z pięknie ilustrowanej książki zawierającej wierszowane bajki z klasyki literatury dla dzieci, elektronicznego pióra, który odpowie Waszemu dziecku na wszystkie pytania z dziedziny ortografii oraz z przejrzystej instrukcji obsługi. Zestaw Geniusz poprzez zabawę wprowadza dziecko w tajemniczy świat ortografii, pozwala szybko i skutecznie przyswoić i utrwalić zasady pisowni. Geniusz nauczy wasze dzieci samodzielności, a poprawne pisanie trudnych wyrazów zostanie utrwalone dzięki popularnej na świecie metodzie zwanej mimowoli. Zobaczmy, jakie to proste. Przyciskamy i odczytujemy. Czerwone to błąd, zielone poprawne. Latorośl ma świetną zabawę, a rodzice więcej czasu dla siebie i satysfakcję z ofiarowania swojemu dziecku najcenniejszego daru – wiedzy. Kiedy wasza pociecha opanuje już poprawną pisownię, wystarczy wypełnić zgłoszenie, włożyć do dołączonej do zestawu koperty i przesłać do wydawnictwa Geniusz, a wasze dziecko otrzyma dyplom bajkowego mistrza ortografii. Drodzy rodzice, babcie, ciocie i wujkowie, numer telefonu do firmy Mango widzicie na ekranie.